Brawo, byczek!
Trenerze, po sparingu z Hutnikiem Kraków wynik zero do jednego. Co tak w dużym skrócie ten sparing naszemu dzisiejszemu zespołowi dał? Bo nie ukrywajmy, Polonia, e, nie powiem nic odkrywczego. Lubi grać wysoko, lubi wychodzić na, na rywala, utrzymywać się przy piłce, natomiast Hutnik, podejrzewam, trochę odwzorowywał też rywali, z którymi będziemy się w lidze mierzyć, bo to były długie piłki. E, tam nie było długiego utrzymywania się przy piłce, to były długie piłki, to były raczej, to było raczej gra na, na, na napastników i szukanie okazji w polu karnym.
Tak, zgadzam się z tą opinią. Dzisiaj Hutnik Kraków grał prostą piłkę, ale skuteczną. Wygrali jeden zero tutaj. Widać u nas, że chłopcy są jeszcze podmęczeni po tym ciężkim okresie, także czekamy na świeżość. Tutaj upatruję jeszcze spore możliwości chłopaków. Mam nadzieję, że na ligę to przyjdzie.
Ale jakbym wrócił do pierwszej części mojego pytania, bo się trochę rozgadałem. Co ten dzisiejszy sparing akurat z zespołem tak grającym może nam, nam dać w perspektywie ligi?
Na pewno uświadomił nam to, że musimy popracować nad atakiem pozycyjnym na połowie przeciwnika, ale z tak silnym rywalem jak dzisiaj był Hutnik. Chodzi mi o fizyczność drużyny, tak? Bardzo, bardzo mocni, mocno zbudowani chłopcy, więc nad tym musimy popracować. Mam nadzieję, że do ligi zdążymy.
Do ligi jeszcze trochę czasu, natomiast dzisiaj dużo mniej zmian niż w poprzednich meczach. Klaruje się gdzieś w głowie trenerowi ta pierwsza jedenastka?
Nie, dzisiaj nawet w przerwie chłopakom powiedziałem, że ta jedenastka pierwsza to, to, to jeszcze będzie się klarowała przez te ostatnie trzy tygodnie, także oni muszą w każdym tygodniu pokazywać maksimum zaangażowania, żeby wywalczyć granie w tym pierwszej w składzie.
Okej, wchodzimy już w okres, w którym schodzimy z obciążeń?
Tak, oczywiście, już w tym tygodniu było lżej, trzy tygodnie do, do ligi i myślę, że z tym przygotowaniem będzie bardzo dobrze.
Jeżeli chodzi o rekonwalescentów i tych, których dzisiaj z nami nie było, jak w przypadku Damiana Celucha, nie widzieliśmy dzisiaj na przykład Dominika Koniecznego, coś poważnego?
Są to drobne urazy, ale chłopcy no, wchodzą w taki indywidualny trening na razie do, do grania jeszcze daleko. Myślę, że do ligi wszyscy nam wyzdrowieją, bo to dzisiaj dla nas była bolączka.
Nie widzieliśmy też Michała Płonki. Tu też jakiś drobny uraz, czy, czy dłuższa przerwa?
Też drobny uraz, tam pod paznokciem mu się coś zrobiło i, i, i odczuwa ogromny ból, więc dałem mu trochę odpocząć. Mam nadzieję, że do ligi wszyscy będą zdrowi, że ta rotacja w pierwszej jedenastce będzie możliwa i, i, i zmiany przede wszystkim, bo tak naprawdę moc ławki w Polonii Bytom zawsze odmieniał mecze i myślę, że, że tak się stanie, jak wszyscy wrócą do pełnego zdrowia.
Patryk, po meczu z Hutnikiem na początku zapytam, bo to chyba był pierwszy mecz w tym roku w pełnym wymiarze czasowym. Jak twoja dyspozycja fizyczna?
No na pewno będzie lepsza. <laughs> Można powiedzieć, że, że powoli schodzimy z tych obciążeń, ale teraz jest taki moment, że to jeszcze się wszystko gdzieś skumulowało. No i dzisiaj, dzisiaj wydaje mi się, że nie wyglądało to tak, jakbyśmy chcieli pod względem fizycznym, bo widać było, że brakowało nam takiej pary, takiej pary gdzieś tam wejścia w pole karne. Widać było troszkę asekuracji. I na pewno, na pewno to gdzieś z czasem przyjdzie i, i będzie ta dyspozycja fizyczna lepsza.
Zespół Hutnika postawił dzisiaj trudne warunki, natomiast to jest zespół, z którymi o charakterystyce, z którym często będziecie się mierzyć w lidze, bo to raczej był zespół, który cofał się pod własne pole karne, rzucał długie piłki w pole karne. Prosta piłka, natomiast skuteczna i trudna chyba do, do rozgryzienia.
Tak, tak, dokładnie. Myślę, że w tych sparingach, które mieliśmy, to pierwszy raz graliśmy z drużyną, która jednak gdzieś tam nie szukała rozegrania od tyłu, tylko mieli jakiś tam swój schemat wyćwiczony. I rzeczywiście musieliśmy się <laughs> do tego troszkę, troszkę nastawić. Na początku lekkie zaskoczenie, że, że te piłki wszystkie jednak górne grali, bo myśleliśmy, że jednak inaczej będą grać. Natomiast no co, jesteśmy mądrzejsi po tym sparingu. Myślę, że fajna gra pokazała nam też jakieś mankamenty właśnie, na które musimy zwrócić uwagę. No i co, będzie myślę tylko lepiej.
Patryk, teraz schodzicie z obciążeń, przed wami jeszcze co prawda kilka sparingów, natomiast liga coraz bliżej. Kiedy tak właściwie ta optymalna świeżość w nogach się pojawi? Typowo na ligę, czy już chcecie, żeby na przykład na, na gierce wewnętrznej tydzień przed ligą jednak już, już było optimum?
Ciężko mi powiedzieć, jak tutaj trenerzy sobie to wszystko rozplanowali ze względu na nasz wakat. Z tego co pamiętam, to byliśmy już gotowi na szóstego marca, na ten początek ligi, żeby ta dyspozycja była optymalna. W tej rundzie, no nie wiem, z <laughs> moich informacji mogę, wydaje mi się, że będzie tak, że gdzieś tam na tego szóstego marca będziemy optymalnie przygotowani. Zagramy grę wewnętrzną, żeby to podtrzymać i no, na pierwszą naszą drugą kolejkę będziemy już, myślę, optymalnie przygotowani.